Trash harder. <laughs> Case ban on record. Zero days.
Masz Famasa kontrakt.
Chuj im chodzi. Kogo oni piszą?
Mam kurwa autyzm.
Kebab drwala.
No te kurwy cały czas.
Kurwa. Kurwa.
Nie wiem, co my na takiej mapie możemy zrobić.
Kurwa.
Dobra.
Bo jak nie będzie randomowego killa, takiego o tak jak to, albo to.
No to jest ciężko.
<laughs>
O co im chodzi, kurwa? A game ban. Ty masz PyczeG jakiegoś waka growego?
Nie.
To po czemu pierdoli?
Nie wiem.
Chyba że w Chletuzie masz tyle godzin, to po prostu.
<laughs>
<laughs> Kurwa, nie mogę. Rozbijam tego smoka jak coś. O, jak ten ziutek jest. Kurwa, równie dobrze nie nas puszować z tyłu mogą.
Co? Czemu mam waka? <laughs> Co jest?
Masz waka?
No?
Masz waka?
No?
Waka?
What the fuck?
Mhm.
To jest!
What the fuck?
Teraz?
No? O co chodzi?
Co się odjebało?
Wytyfy!
Kurwa, jestem ciekawa, nie mogę tego sprawdzić tutaj.
Mogę to jakoś odwołać?
Ogólnie. <laughs>
Co jest?
<laughs>
Klient został zbanowany przez VAC.
Ja pierdolę, co jest?
O kurwa!
Co się dzieje?
Co jest?
Co się dzieje?
Co jest?
Co jest?
Co jest, kurwa?
Co jest?
Ja nie miałem tego jeszcze dzisiaj.
Kurwa, powtórki!